Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Zapraszam Was na drugi film o robocie koszącym Yuka od MAMMOTION. Jeszcze zanim zaczniemy, oczywiście ważna informacja, którą muszę Wam zawsze podać. Robot dostałem bezpośrednio od MAMMOTION, nie otrzymuję za ten film wynagrodzenia finansowego, a MAMMOTION nie wpływa na ten film w żaden sposób. Dobrze, słuchajcie, słowem wstępu, co będzie na tym filmie. E, ogólnie poprzedni film, tutaj się Wam gdzieś wyświetli link lub możecie wejść na kanał i znaleźć, był taką e, jakby pierwszą prezentacją tego robota, jak jest zbudowany, jakie ma parametry, jak się go mniej więcej konfiguruje. E, tam Wam obiecałem kolejny film z koszenia i przede wszystkim z kosza. Kosz już do mnie dotarł, pokażę Wam, co jest w zestawie, pokażę Wam koszenie. Jak widzicie, ja tu już jestem w trakcie, ten film oczywiście jest nagrywany przez kilka tygodni tak naprawdę e, i zobaczymy sobie mm, robota w kilku jakichś tam sytuacjach. I teraz tak, zanim zaczniemy, pierwsza ważna informacja, ponieważ wielu ludzi, którzy kupują takie roboty, mają po prostu śliczne trawniki, co tu dużo mówić. Ja w ogóle ja to nie mogę <laughs> powiedzieć, że mam trawnik. Ja mam tak naprawdę użytkowe podwórko. Słuchajcie, moje podwórko to jest podwórko, gdzie biega duży owczarek niemiecki, gdzie bawi się dziecko, gdzie wjeżdżam samochodami, gdzie się chodzi po tej trawie i tak dalej, więc moja trawa, no nie można tego nazwać trawnikiem. Chwasty, koniczyna, do, doły, wypalona trawa od, od psa, wiadomo, od załatwiania się i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że nie przeszkadza to w nagraniu testu robota, wręcz przeciwnie. To są po prostu trudne warunki, tak? Gdzieś jakieś kretowiska, jakieś takie dziwne rzeczy, więc oczywiście jak najbardziej, jeżeli taki robot spisze się na moim trawniku, to na waszych idealnych trawnikach tym bardziej. Słuchajcie. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Po pierwsze, jeżeli będziecie mieli idealny kwadrat czy prostokąt, no to tym bardziej robot będzie dobrze funkcjonował, tym bardziej łatwo jest go skonfigurować. To jest jakby oczywiste. Więc na tym filmie postaram się pokazać Wam przede wszystkim, gdzieś go tam, słuchajcie, zapodałem mu taką ścieżkę pomiędzy placem zabaw mojej córki, jakaś huśtawka, jakaś piaskownica, leżący pies, bujające się obok dziecko, gdzieś jakieś takie po prostu trudne przeszkody, gdzieś spróbowałem mu dać jakąś ścieżkę. Na tym filmie to będziecie wszystko mieli, zarówno w formie przebitki, gdzie będę na bieżąco komentował, lub będę po prostu się dogrywał w formie tak jakby lektora, żeby Wam opowiedzieć, co się aktualnie dzieje na ekranie i jakie tam po prostu rzeczy nastąpiły, jak to, jak to wszystko działało, jakie są moje odczucia z pracy tego robota. Myślę, że nie ma co przedłużać, zabieramy się za właściwy materiał. No i dobrze, słuchajcie, lecimy. Pierwszy tutaj obszar, jaki zrobiłem, to po prostu taki mniej więcej kwadrat. Jest tu, jak widzicie, kilka nasadzeń, jakieś tam ławki stoją, drabina, którą też bardzo fajnie kosiarka ominęła, ale o tym będzie później. No i tutaj muszę powiedzieć, że robot nie ma najmniejszego problemu. Słuchajcie, wytyczone granice w miarę blisko krawędzi. Tak naprawdę to po prostu robił robotę. Ja za nim chodziłem, nagrywałem, chciałem zobaczyć, czy po prostu tutaj jak będzie wyglądało koszenie przy krawędzi, koszenie przy, gra- przy granicach. No i tutaj po prostu wszystko, ale to wszystko było bardzo dobrze. I co ważne, tutaj też jak robot nie miał żadnych przeszkód, które były gdzieś na środku trawnika, to też nie miał, słuchajcie, żadnego problemu z niedokoszeniem czy z zostawieniem jakichś pasów.
Czekajcie, podłożę mu nogę, zobaczymy, czy pojadę do szpitala, czy mnie wykryje. O, jest cofka.
Coś tam pika. Czyściutki but, ale to roboczy.
No i dobra, słuchajcie, pierwsze koszenie za nami. Jak to poszło? Bardzo dobrze. W zasadzie powiem Wam szczerze, że po prostu tak jak wyznaczałem te granice, tak ona jechała. Tutaj jechałem wzdłuż tego stołu. Zobaczcie, bardzo dobrze. To krzesełko tutaj stało. O, jakieś tutaj śmieci. No i przejechane jest, nie wiem czy widzicie tą różnicę, tutaj nawet jest takie od koła. Przejechane jest dokładnie równo z krzesełkiem, widać ślad. Tutaj za winklem też bardzo ładnie przejechała. No to nie jest zebrane, ale ja tutaj tak też nie dojeżdżałem z drugiej strony. Tutaj przy tej rynnie było troszeczkę manewrowania. No hitem jest w ogóle, a tutaj bardzo ładnie skręciła. Ja tutaj tak agresywnie e, ściąłem i potem już tak troszeczkę wyprostowałem. No z tą drabiną to, co Wam pokazywałem, fenomenalnie sobie poradziła, zmapowała im, przejechała pod nią. Natomiast jeśli chodzi o płotek, no to w zasadzie nie ma się czego doczepić. No to, to słuchajcie, to są chwasty wystające tam zza tego płotka. Ja bym musiał tu jednym kołem jechać po tym płotku. Naprawdę jest ok. Naprawdę dobrze to wyszło. No i teraz już jedziemy z grubszym tematem. Słuchajcie, zaznaczony kolejny obszar, jak widzicie, leżący pies, piaskownica, huśtawka, bujające się dziecko, mnóstwo przeszkód, leżących zabawek i tutaj, co ważne, wszystko, co tutaj było zaznaczone, jest jako jeden obszar bez stref, które są wykluczone. Czyli wszystkie te przeszkody, jak widzicie, robot musiał badać na bieżąco, czy to kamerami, czy gdzieś o coś zahaczył. Nic tutaj nie było odznaczone, żeby nie wjeżdżał, oprócz takiej malutkiej dosłownie wysepki, gdzie była dosiewka. Zaraz zresztą to zobaczycie. O, zobaczcie teraz na tą sytuację. Tam, gdzie widzicie tą dosiewkę, to jest jedyna wyznaczona strefa yy, zakazana, żeby robot nie wjeżdżał. Zobaczcie, podjechał do tej strefy i troszeczkę tutaj się znalazł w potrzasku. Tutaj będzie ciekawa sytuacja. Patrzcie, i teraz on wszystko tutaj sobie mapuje. Widzi piaskownicę, widzi psa, z tyłu już ma huśtawkę, yy, kantówkę od huśtawki, którą już widział wcześniej, więc wie, że ona tam jest. Próbuje się tutaj wcisnąć. Pies na szczęście <laughs> nie za bardzo sobie robi problem z tego robota, ale właśnie propos psa. Zobaczcie, co tutaj się wydarzy. Robot troszeczkę jest w potrzasku i nie ma jak wyjść. On tutaj ma wszędzie te przeszkody. Tutaj widzicie, troszeczkę przyspieszył, zaczął kosić i zaczął się obrażać, obracać, bo pies tutaj nie leżał. Widział początek psa, ale no pies jest duży i no i musiałem tutaj zainterweniować. Słuchajcie, nie jestem wariatem, żeby sprawdzić, jakby to zadziałało. Nie będę tutaj straszyć psa. To jest duży owczarek niemiecki. Prawdopodobnie po prostu zderzyłby się tym zderzakiem i okej. No ale pies by się wystraszył. Natomiast jest też ogon. E, obracając się taka kosiareczka, no niestety na ten ogon <laughs> jednak trzeba byłoby uważać, no bo ogona mógłby, mógłby nie zobaczyć i w dodatku, słuchajcie, e, no na pewno zderzak nie zadziałałby na ogonie owczarka niemieckiego. Natomiast jeśli chodzi tutaj o samo działanie tej piaskownicy, troszeczkę się motał, troszeczkę się kręcił, no bo to jest duża, okrągła piaskownica. On jak podjeżdżał gdzieś do niej i wykrywał tą przeszkodę, no to potem z, dru- z drugiej strony gdzieś znowu w nią gdzieś musiał tak jakby wjechać, wykryć, bo nie wiedział, jaka to jest duża przeszkoda. Mimo wszystko, mimo że może wygląda to jakby tutaj troszeczkę, no rzeźbił, że tak powiem, to i tak wszystko fajnie dokosił.
I słuchajcie, nie było żadnego problemu, przede wszystkim się nigdzie nie zablokował, nie zatrzymał i tak dalej, i tak dalej. Tutaj zobaczcie, jak fajnie blisko tego plastikowego płotka robot potrafi przejechać i automatycznie przejdźmy sobie do koszenia tutaj krawędzi, jeśli chodzi o kostkę brukową. Ja podczas mapowania terenu najechałem jednym kołem na kostkę, tak żeby to wszystko było dokoszone. No i zobaczcie, jak robot to odwzorował, że tak powiem, to moje mapowanie. Jak widzicie, bardzo fajnie to działa właśnie tak, jak mapowałem mu teren, czyli jedno koło było na kostce brukowej, tak żeby obrzeże było dobrze skoszone. I tutaj jeszcze kolejny, kolejny przykład z obrzeżem, w sensie z kostką brukową. Tutaj również podczas mapowania najechałem jednym kołem na kostkę brukową. Tutaj przykład z krzesełkami też, tak jak powiedziałem na początku, to wszystko było w obszarze koszenia, nie było to wykluczone i tu się zastanawiałem, czy te cienkie nogi od krzesła nie spowodują, że gdzieś może jedną nogę zauważy, jedną nie i będzie się ładował pod krzesło. Nic takiego nie miało miejsca. Teraz będzie tylko jedna taka sytuacja, gdzie dosłownie o centymetr dwa najedzie kołem na krzesło. Zresztą sami zobaczcie. Sam robot minął idealnie, jednak kołem delikatnie przejechał. To też pokazuje, jak fajnie potrafi taką małą przeszkodę przejechać. Tutaj sytuacja, która mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. Zobaczcie, robot podjeżdża, dziecko się buja w powietrzu i mimo wszystko kamery wykryły dziecko na huśtawce.
Dobra, słuchajcie, <clears throat> pierwsze trudniejsze zadanie. Koniec strefy pierwszej. Tutaj jest granica i tu zrobiłem mu przejazd i to jest skomplikowane, bo tam musiałem otworzyć taką e, z przęsła jednego zrobioną furtkę, więc najpierw mu kazałem wjechać tam i wrócić tu, żebym zdążył mu otworzyć furtkę, bo tam jest obszar drugi za płotem. Zobaczmy, co się wydarzy. On powinien teraz pojechać trochę w przód. Ciekawe, czy nie skręci od razu tu na tą strefę. Oho, chyba jest tak, jak miało być. No i właśnie, robot pojechał. Oczywiście, no wiadomo, <laughs> to samo nie przejdzie, bo ja muszę mu tą furtkę zrobić, ale chciałem zobaczyć, jak wygląda wyznaczanie ścieżek pomiędzy obszarami. No i tam właśnie robiłem taką zawijkę. Powinien przyjechać tutaj i rozpocząć kolejne koszenie. Ok, powinien tu skręcać. No i tak właśnie było. Zaraz Wam jeszcze powiem słówko o tej kolejnej tutaj strefie. Obszarze właściwie, a nie strefie. No i pięknie się zmieścił. Czyli słuchajcie, jeżeli macie jakieś podjazdy do garażu, gdzie na przykład stoją dwa samochody, możecie mu idealnie wyznaczyć pomiędzy nimi ścieżkę, gdzie ma zacząć pracować. Z tym, że tutaj zobaczcie, jest wielka morwa, naprawdę spora i chodzi o to, że zobaczymy, czym będzie na przykład gubił sygnał pod tym drzewem. Okej, słuchajcie, robot skończył. No i gdzieś jedzie, jeszcze nie wiem gdzie. <laughs> Dlatego stoję przy furtce, żeby tutaj e, zainterweniować. Zobaczymy, co on teraz zrobi. Jak na razie to chyba uderzy. Nie, dobra. I czy on tu już będzie chciał wracać, bo tu jest jego tak jakby ścieżka, czy zrobi identyczny powrót? Chyba będzie robił identycznie. Okej, super. Czyli jestem w stanie mu teraz otworzyć.
I chyba wróci w takim razie tu z powrotem do mnie na pierwszy obszar. Trochę chyba jakby chciał uderzyć w budynek. Nie, dobra, wszystko koryguje ładnie. No, kolego, uważaj na rododendrona. No i wrócił. Oho. Pies niewzruszony. Pięknie.
No i dobra, słuchajcie, tak jak obiecałem w tym filmie będzie też pokaz, jak kosiarka działa z koszem. Kosz już otrzymałem. Pokrótce tylko pokażę Wam, co mamy w zestawie. Tutaj to oczywiście tak jakby sam kosz, górna plastikowa pokrywa kosza, materiałowa część i pręty do zmontowania tego wszystkiego. Tutaj Tutaj, słuchajcie, mamy nic innego jak cały ten element odpowiadający zarówno za zbieranie, czy to trawy, czy jakichś tam liści, jak i też to jest odpowiedzialne oczywiście za zrzucanie kosza przez nasz robot koszący. On tutaj wiesz, ma wtyczkę do wpięcia, tak to wszystko wygląda. Instrukcja obsługi jakby oczywiste. Uchwyt do kosza, słuchajcie, dodatkowy akumulator, bo pamiętajcie, że w zestawie z koszem otrzymujecie dodatkowy akumulator. To jest akurat bardzo fajne. Mamy tutaj też taki, no taką przeciwwagę, po prostu element dociążający, którą montujemy na przodzie robota, żeby po prostu kosz pełen nie przeważył robota i nie podnosił go do góry. No tutaj nic innego jak akcesoria montażowe, czyli śruby, jakiś tam śrubokręt i tak dalej. Słuchajcie, montuję kosz do kosiarki, do robota koszącego. No i zapewne jak widzicie, te wszystkie tutaj rzeczy, które rozłożyłem, leżą w bardzo już gęstej i głębokiej trawie, którą specjalnie troszeczkę przeciągnąłem, żeby po prostu zobaczyć, jak robot będzie sobie radził ze zbieraniem trawy do kosza i opróżnianiem go. No dobra, słuchajcie, e, zaznaczyłem robotowi tutaj tą strefę z tą gęstą trawą. Zrzut mu dałem gdzieś tu na środku, tylko tak na próbę. Czekajcie w ogóle, na ile on jest ustawiony, centymetrów? Na pięć. Okej, no bo tu gdzie niegdzie, tu gdzie jakieś, wiecie, koniczyna, zielsko, jest tego mniej, tam jest gęsta trawa, przy okazji zobaczymy, jak sobie poradzi. No i co, zerknijmy sobie pod kosz, tylko żeby mi ten koleżka tak nie uciekał, to by było przyjemnie. No jak widzicie, działa.
Zobaczmy teraz za robot, jak on jedzie, czy trawę coś zostawia. No nie, wygląda na to, że fajnie jest zbierane. O, tutaj fajnie widać. Jak wylatuje tu górą. O, teraz wjedzie tu w taką gęstą kępę. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Bardzo ładnie. Oho. Czyżbyśmy mieli zrzut? Bo ja gdzieś tam mu dałem zrzut i na to wygląda, że tak, definitywnie. No to zobaczmy, jak to wygląda. Hmm. Jaki gustownie się odwrócił. <laughs> No dobra, co tu dużo mówić, co powinien kawałek odjechać, nie? Okej. Co dalej? A, dobra, jedzie. No dobra. Nie, no działa fajnie. Trzeba przyznać, sprawnie mu to poszło. Dobrze, słuchajcie, e, ogarnąłem tą trawę kosiarką. To oczywiście była za wysoka trawa, ona miała, nie wiem, ponad dziesięć centymetrów i to grubo dla robota, nie oszukujmy się. Chciałem tylko zobaczyć po prostu, jak się zachowa silnik, czy nie będzie się zatrzymywał i tak dalej. Radził sobie, wiadomo, że nie było to tak fajnie jak zwykłą kosiarką, ale jakoś tam sobie radził. E, zobaczyłem po prostu, jak działa to, jak się szybko napełnia kosz i tak dalej. Ogarnięte jest kosiarką, jest tu ponownie wyznaczone około sześćdziesiąt metrów kwadratowych, zaznaczone są dwa punkty zrzutu. E, kosiarką jest skoszone na pięć centymetrów, na robocie ustawiam trzy i zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Pierwsza rzecz, jaką zauważyłem, zobaczcie, robot się dziwnie kręci, nie jeździ pasami tak jak powinien, tylko zobaczcie, jakieś manewry wykonuje. Teraz Wam wklejam nagranie ekranu ze smartfona, jak to wygląda, ponieważ tutaj obok siebie są dwa zrzuty trawy i on tak naprawdę wtedy ma takie pole wokół tego zrzutu trawy, które omija, tak jakby strefę wykluczoną. No oczywiście ma to sens, no bo jakby miał wjechać i rozgarnąć tą zrzuconą kupę, no to nie ma sensu. Jednak taka mała uwaga do turbo małych gdzieś trawniczków, znaczy no czegoś takiego raczej do trawników pięćdziesiąt metrów kwadratowych nikt nie kupuje, po prostu ja tutaj <laughs> wytyczyłem sześćdziesiąt metrów kwadratowych na testy i wtedy jest ciężko się wpasować z tymi strefami zrzutu, bo wokół nich będzie po prostu nie kosił. Jakby był to jakiś duży obszar typu, nie wiem, pięćset metrów kwadratowych, to spokojnie wtedy gdzieś można ustalić zrzut.
Natomiast co do zrzutu, nie można ich dać ani za blisko stacji ładowania, bo po prostu jest komunikat, że za blisko stacji ładowania, ani za blisko obrzeża, bo jest komunikat, że za blisko jesteśmy granicy. I to akurat szkoda, bo ja chciałbym sobie wytyczyć na przykład zrzut gdzieś tam w samym narożniku. Niestety nie można, z tego co zrozumiałem. Znaczy po prostu nie można, taki jest komunikat. Okej, słuchajcie, kolejna dogrywka. E, zbieranie trawy. Tutaj super, zobaczcie, rewelacja. Nagle zaczął robot jeździć i tak, pierwsza kupka trawy. I zobaczcie, druga, tutaj spora kupka trawy, którą zgubił. Gubi on ją przy cofaniu, jak się cofa. A tutaj się mi dużo cofa, bo gdzieś tutaj jest druga strefa zrzutu wyznaczona, więc ją omija, więc cały czas się cofa. E, wcześniej nie gubił. I podszedłem po prostu do robota i zobaczyłem, że jest pełen kosz. I dlatego robot zaczął przy wstecznym biegu wyrzucać trawę. Dlaczego jest pełen kosz, a on dalej jeździł? Podczas pracy jego wszedłem sobie w ustawienia, które można na bieżąco podczas pracy robota wejść i tam przesunąłem suwak zrzut trawy, ustawiłem na maksa, nie pamiętam, nie, nie na maksa, ustawiłem na dwadzieścia pięć chyba metrów kwadratowych. No i to przy tylu takim zbiorze trawy było po prostu za dużo. On już powinien to zrzucić, dlatego zaczął gdzieś gubić jakieś kupki trawy. No i mamy drugi zrzut. Bardzo ładnie zebrane. No jak tutaj sporo zbieram tej trawy, to trzeba ustawić sporo tych zrzutów. Ja myślę, że tak ustawić by trzeba było co jakieś dziesięć metrów kwadratowych. Dobra, słuchajcie, jak wygląda trawnik po skoszeniu ze zbieraniem. Naprawdę spoko. Tu jest jedna rzecz, którą zauważyłem. Tutaj taka jakby mikrokępka faktycznie została i tam, e, o widzicie, taki mikropasek. To są jedyne dwie niedoskonałości, których się dopatrzyłem na całych tutaj tych potężnych sześćdziesięciu metrach. Natomiast tutaj widzicie wokół strefy zrzutu nieskoszone i ta sama historia wokół drugiej strefy zrzutu. Natomiast reszta naprawdę fajnie to wygląda. Trawa jest dobrze zebrana. No, tak jak mówiłem, nie przejmujcie się u mnie tymi plamami i tak dalej, ale generalnie powiem Wam szczerze, że najwięcej wszystko zależy od ustawień, od konfiguracji. Jeżeli to wszystko dobrze zrobicie, to naprawdę działa to fajnie. Dobrze, słuchajcie, przejdźmy sobie do jakiegoś podsumowania, jak działa ta maszyna. Niestety jest to mój pierwszy i jedyny robot koszący, jaki testowałem, więc nie mam odniesienia, po prostu powiem Wam o swoich odczuciach. Przede wszystkim, tak jak na początku filmu powiedziałem, jeżeli macie jakieś trawniki bardzo zadbane, proste, równe i jakieś takie regularne kształty, no to to w ogóle tutaj nie ma o czym mówić, będzie się spisywał świetnie. Jeśli chodzi o jakieś przeszkody, zakamarki, dynamiczne przeszkody i tak dalej, naprawdę działa to fajnie. Oczywiście zdarzają się wpadki, gdzieś coś uderzy, gdzieś przy obrocie zahaczy na przykład o strefę, która teoretycznie była gdzieś tam zablokowana, lekko się obetrze, ale wtedy zadziała ten zderzak, czyli to, co, co jest po prostu wykrywanie przeszkody. Natomiast podkreślę, najważniejsza jest konfiguracja. Naprawdę można sporo ustawić, prędkość koszenia, odstępy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to sobie dobrze
skonfigurujecie, to robot działa fajnie. Samo zbieranie trawy działa ok, jednak robot ze względu na mały kosz musi dosyć często zrobi, robić zrzuty tej trawy. I to, co mówiłem na przebitkach z koszeniem z koszem, no strefy nie, można, nie mogą być wyznaczone, strefy wrzutu mam na myśli, ani za blisko stacji ładowania, ani za blisko granicy. Dla mnie trochę szkoda, stacja ładowania nie jest problemem, ale blisko granicy, no to trochę szkoda, bo powiem szczerze, że wolałbym gdzieś w narożniku móc zrzucić. Co prawda, wiecie, no możliwe, że w aktualizacji to zmienią, na tą chwilę to tak wygląda. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? Co jeszcze ważnego chciałem powiedzieć? Była taka sytuacja, że nagle na grupie MAMMOTION pojawiło się mnóstwo postów, że robot nie może złapać pozycji G P S. Jakiś był globalny pro problem, słuchajcie, nie wiem, dwa trzy dni to trwało. Nie wszystkim, ale większości użytkownikom nie mógł załapać G P S-a. Podobno był to jakiś globalny problem, wyszła aktualizacja zarówno robota, jak i stacji R T K i wszystko wróciło do normy. Jednak mi to działało, ale tak czy siak zrobiłem aktualizację, ponieważ jak otrzymałem kosz, to słuchajcie, jak ustawiałem punkt zrzutu, to ten punkt zrzutu się nie zapisywał. Po aktualizacji wszystko ruszyło, więc tak czy siak musiałem zrobić tą aktualizację, ale ja problemu zarówno z gubieniem sygnału, jak i z pozycjonowaniem nie miałem. Jeśli chodzi o gubienie sygnału, raz pod Wielką Morwą, nie no, nie raz, kilka razy mi tam zgubił sygnał, ale gubił go na chwilę, zaczął wtedy, aplikacja zaczęła odliczać pięćdziesiąt metrów, które może robot kosić bez sygnału. Szkoda, że nie jest to więcej, no ale pięćdziesiąt metrów może kosić bez sygnału i jak tylko G P S złapał się na ułamek sekundy, to z powrotem wskakiwało te pięćdziesiąt metrów i od nowa robot odliczał pięćdziesiąt metrów, więc szczerze ani razu nie odczułem, żeby to było jakieś problematyczne. Do samego zbierania to jeszcze powiem tak, e, fajna opcja, chociaż ja szczerze mówiąc, jakbym miał robota, fajny trawnik, to wolałbym doprowadzić trawnik do takiego stanu, żeby robot e, tak ustawić harmonogram, żeby tego tak naprawdę nie używać. Fajne jest to, że w zestawie mamy drugi akumulator, wtedy możemy go wpiąć i nawet nie używać kosza, natomiast ja widzę większy potencjał, powiem szczerze, e, ze zbieraniem liści. Tak, jeżeli mamy jakieś drzewa w swoim ogrodzie, Jeżeli mamy jakieś drzewa w swoim ogrodzie, to wtedy wytyczymy sobie strefy, tak jakby koszenia. No oczywiście tu nie będzie chodziło o koszenie, tylko o zbieranie liści wokół tych drzew i wtedy fajnie nam robot może pozbierać te liście i wrzucić jakiś tam, w jakieś tam określone miejsce. Kolejną rzecz, jaką się na pewno zastanawiacie, to ile robot kosi na baterię. Na baterii. To jest ciężko powiedzieć, bo będzie zależało to przede wszystkim od wysokości koszenia, od ukształtowania terenu, od ilości przeszkód, no bo jeżeli będziemy mieli taką idealną siatkę, no to narobi tych metrów kwadratowych w porównaniu do przeszkód cały czas, gdzie musi cofać, wywijać i tak dalej. Więc łatwiej będzie nie w metrach podać, a w czasie pracy. I powiedziałbym, że na jednym akumulatorze, czyli tak jak kupujecie robot bez kosza, to jest to około dwie godziny, coś takiego. Natomiast to, tak jak mówię, będzie dużo zależało od warunków. I teraz pytanie, czy jest to dużo, czy jest to mało. Teoretycznie brzmi mało, bo jeżeli macie duże trawniki, no to pomyślicie sobie, co to jest, ale szczerze mówiąc, to jest, to jest robot. I tutaj powiem coś takiego według mnie ważnego. Jeżeli będziecie się cały czas na niego patrzeć, że on co chwilę na przykład ma już mało baterii, on się doładowuje i tak dalej, no to tak samo jak, jak ja tutaj nagrywając dla Was ten film, musiałem za nim cały czas chodzić z kamerą, patrzeć, <laughs> co on robi, co on wydziwia, to powiem szczerze, że czasami wyglądało to jakby, wiecie, coś chciał przekombinować, po co on się tak kręci i tak dalej, i tak dalej. Ale prawda jest taka, że finalnie trawnik wyglądał ok i był skoszony.
Więc moim zdaniem to jest coś takiego. Robicie, wyty-, wytyczacie obszar, dobrze go konfigurujecie i zapominacie. Nie łazicie za nim i nie gapicie się na niego, co on kombinuje, tylko on po prostu zrobi robotę. I na tym się sam złapałem, bo po prostu mówię, ja musiałem za nim łazić z kamerą, po prostu go obserwować i nagrywać e, i czasami mi się wydawało, o, tu coś dziwnego zrobił, tutaj się jakoś zakręcił, no a finalnie na koniec wychodziło, że po prostu robota była zrobiona. I myślę, że to też jest kluczowe, no bo tak, wiecie, patrzeć <laughs> się komuś na ręce, w tym wypadku robotowi na pracę, no to może czasami to nie wygląda tak sto procent jakby profesjonalnie, ale to po prostu działa tak, jak ma działać. A teraz już takie finalne podsumowanie. Według mnie, jak na moją naprawdę trudną działkę, no nie będę się powtarzać, no ale po prostu to jest takie podwórko, które jest naprawdę trudne dla robota, to i tak on u mnie daje radę, więc jeżeli macie ładne ogrody, ładne trawniki, to myślę, że w tych pieniądzach naprawdę jest ciężko znaleźć, jak już tak przejrzałem sieć, coś o tak zaawansowanej technologii, bo oczywiście bez kabla obwodowego, z takimi możliwościami, ciężko jest po prostu dla niego znaleźć konkurencję i myślę, że będziecie zadowolony. No ale myśleć to ja mogę, a po to nagrywam takie filmy, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak robot pracuje. Oczywiście, jeśli chodzi o takiego robota, jest multum sytuacji, w których można byłoby go przetestować, co można byłoby sprawdzić. No ale nie da się wszystkiego sprawdzić, czy to na moim trawniku, na nie wszystko też wpadnę i każdy może mieć jakieś inne, e, specyficzne dla swojego trawnika problemy. E, ja postarałem się pokazać takie, co według mnie się wydawają najważniejsze. E, i jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie pytać w komentarzach. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.